Piotr Kowalski, trener Stali Sanok. Uf, trenerze, można powiedzieć. Tak szczerze, przy tym wyniku dwa do dwóch, grając dziesiątkę, liczyliśmy na coś więcej, czy tak trzymaliśmy mocno kciuki, żeby dowieść do końca ten remis?
No emocje pewnie jeszcze buzują. Niesamowita, powiedziałbym, sinusoida od emocji, gdzie myślimy nad tym, żeby mecz się skończył, bo jest dwa dwa, wychodzimy na, po błędzie przeciwnika na trzy dwa i, i będzie co do analizy, bo naprawdę dużo rzeczy się działo w tym meczu, ale najważniejsze jest to, że takie, takie spotkania budują i mam nadzieję, że to się właśnie odbije na naszej dyspozycji w następnych meczach. Pokazaliśmy taką determinację i w obronie, i w ataku. Graliśmy do końca i tu mógł być, mógł paść wynik taki i taki. Nie ukrywajmy się. Oni mieli karnego, myśmy mieli też sytuację na trzy jeden, ale no, my się cieszymy ostatecznie ze zwycięstwa.
Tym bardziej, że to bardzo ważne trzy punkty w kontekście pozostałych spotkań i walki w tej, w tej naszej lidze, która jest bardzo wyrównana. A tak na chłodno, jak pierwsza połowa lepsza, druga, obydwie, czy, czy cofnęliśmy się w drugiej połowie, czy to było zamierzone takie cofnięcie się, czy, czy po prostu tak wynikało, wynikało z gry?
No tutaj odbija się, odbija się na nas ten, te mecze środa co trzy dni bez, bez większych zmian. To odpadł nam też Masło i, i, i Giera. I <clears throat> tu jest problem, bo zawodnicy w każdym meczu, mimo przegranych i remisów, oni zawsze dają z siebie wszystko. No i, i teraz y, to widać było dzisiaj, że ta, tej, tej siły zabrakło. Tego zdecydowaliśmy się trochę cofnąć do tej obrony i zamknąć przestrzenie, bo przeciwnik napierał. No ale e, dobrze broniliśmy, mądrze się broniliśmy. Karny, e, później, e, później ta sytuacja na dwa dwa. Broniliśmy się i liczyliśmy te kontry, szczerze mówiąc. No <clears throat> jedna e, wyszła. No i <laughs> to jest dokładnie.
W najważniejszym momencie, tak jest. No cóż, gratulujemy i kolejnego zwycięstwa życzymy, chociaż tak jak mówię, łatwych meczy już do końca nie ma i pewnie trzeba będzie znowu dać siebie wszystko, prawda?
Nie ma, nie ma łatwych meczy, ale wierzymy. Kolejne trzy punkty teraz na Mielcu.
Dziękujemy bardzo za super spotkanie.
Dzięki.